Święty Stanisław Kostka, biskup Karol Radoński, autor cennego dzieła Święci i Błogosławieni Kościoła Katolickiego, Encyklopedia Hagiograficzna, tak kreśli sylwetkę i dzieje świętego Stanisława Kostki. Urodzony w Rostkowie na Mazowszu w roku 1550 był młodszym synem kasztelana zakroczymskiego Jana Kostki i Katarzyny z Kryskich. Żywy chłopiec, garnący się do nauki, taką już od lat dziecięcych odznaczał się niewinnością, że, jak opowiadają, padał nieraz zemdlony, gdy w obecności jego brudne opowiadano żarty. To też ze względu na młodzieniaszka ustały na dworze rostkowskim podczas biesiad frywolne rozmowy. Wysłany na studia ze starszym bratem Pawłem pod opieką wychowawcy Bilińskiego do Wiednia, stronił od hulaszczych rozrywek starszego brata, chętnie szukał poufałego z Bogiem obcowania w kościele. Od niebezpieczeństw swobodnego życia chroniły go surowe umartwienia dobrowolnie podejmowane. Gdy młodzi Kostkowie z Bilińskim musieli zamieszkać w domu luteranina Kimberkera, gdzie Paweł i jego opiekun mieli zupełną swobodę używania życia, stały się uczty, libacje i zabawy ich codzienną rozrywką. Ponieważ Stanisław udziału w nich nie brał, poczęli go nakłaniać i przekonywać, że życie pobożne nie odpowiada jego młodości, że Stanisław jest hańbą dla swego stanu i rodziny. Jedną miał tylko święty młodzian odpowiedź: do wyższych rzeczy jestem stworzony. Gdy namowy nie skutkowały, poczęli szydzić z jego pobożności, a nieraz wróciwszy w stanie nietrzeźwym do domu, poniewierali go i bili. Surowe umartwienia i stała nużąca wojna domowa podkopały siły Stanisława. Rozchorował się ciężko, zdawało się, że śmierć jest bliska. Daremnie prosił o kapłana, nikt mu go nie sprowadził, przeciwnie, zacięty luteranin oznajmił, że nie wpuści do domu księdza.
Wtedy to święta Barbara, do której z ufnością zwrócił się o pomoc, zjawiła się w towarzystwie dwóch aniołów, a jeden z nich podał mu najświętszy wiatyk. Ukazała mu się również Matka Najświętsza i poleciła mu, aby wstąpił do zakonu jezuitów. Uczuł się w jednej chwili uzdrowiony. Wiedział dobrze, że ojciec nie pozwoli mu zostać jezuitą, a brat i Biliński dobrze będą go pilnowali. Zagroził więc Pawłowi, że w razie dalszych dokuczań ucieknie z Wiednia i w niedługim czasie spełnił to, co obiecał. W żebraczym odzieniu, pieszo puścił się na zachód ku Bawarii. Pościg Bilińskiego i przerażonego teraz Pawła nie odniósł skutku. Ponownie przez aniołów posilony ciałem pańskim w pustym zborze luterskim, do którego wstąpił po drodze, dotarł do Dylingi, gdzie przełożonym domu jezuitów był wówczas święty Piotr Kanizjusz. Po 3 tygodniach wysłany z dwoma młodymi jezuitami do Rzymu, przybył w jesieni 1567 roku do Wiecznego Miasta. Przyjął go generał zakonu święty Franciszek Borgiasz i w domu nowicjackim przy kościele świętego Andrzeja na Kwirynale rozpoczął Stanisław swój nowicjat. 9,5 miesiąca spędził młody Kostka w zakonie, wzbudzając podziw całego otoczenia nieziemską świętością i żarem miłości Bożej, słodyczą i pogodą ducha, umartwieniem nadludzkim i dziecięcym przywiązaniem do Najświętszej Panny, którą matką swoją nazywał. Dnia 5 sierpnia zapowiedział, że w niebowzięcie swej matki będzie już święcił u niej w niebie. Tegoż dnia lekko zaniemógł. Choroba jednak nie ustępowała i 15 sierpnia, pocieszony jeszcze widzeniem zapraszającej go do raju królowej wniebowziętej, krótko po godzinie 3 rano odszedł z tej ziemi. W roku 1605 beatyfikowany jako pierwszy jezuita. W roku 1726 kanonizowany. Dręczyciel jego, Paweł, nawrócił się i zmarł świątobliwie po długim życiu oddanym surowej pokucie.
Relikwie świętego Stanisława znajdują się w Rzymie, w kościele świętego Andrzeja na Kwirynale. Święty Stanisław Kostka jest patronem Polski, a zwłaszcza młodzieży naszej. Jego orędownictwu przypisywano zwycięstwa pod Beresteczkiem i Chocimem. Drodzy wierni, odkrywajmy szlachetne karty naszej polskiej historii. Poznawajmy żywoty świętych polskich. Zaprawdę o ojczyźnie naszej możemy powiedzieć: Matka Świętych Polska. Czytajmy żywoty świętych, przynajmniej jedną stronę dziennie, codziennie. I naśladujmy świętych, zwłaszcza w ich wierności wierze katolickiej, jedynej prawdziwej wierze, jedynej wierze dającej zbawienie. I choćby Boża ojcowska i opiekuńcza ręka prowadziła nas dziwnymi nieraz drogami, jak świętego Stanisława Kostkę, dajmy się Panu Bogu prowadzić jak posłuszne i ufne dzieci. Także kiedy trzeba będzie przezwyciężyć naciski rodziny i innych ludzi próbujących zniechęcić nas do życia katolicką wiarą, bądźmy wytrwali, nieugięci, odważni, konsekwentni. Pana Boga i Kościoła katolickiego chciejmy słuchać i słuchajmy ponad wszystko i wszystkich. I służmy Bogu samemu. Wtedy od Pana Boga otrzymamy nagrodę obiecaną tym, którzy wytrwają do końca. I módlmy się do świętych. Prośmy szczególnie o pomoc w codziennej wierności modlitwie, w dobrym wypełnianiu obowiązków stanu, w odpieraniu pokus i pożądliwości i w wytrwałym czynieniu dobra w różnych potrzebach duszy i ciała. I prośmy szczególnie o pomoc świętych na ostatnią godzinę naszego życia doczesnego. Prośmy o śmierć piękną, wierną, świętą w łasce Bożej.
Święty Stanisław Kostka jest patronem Polski. Ponad 1000 lat temu zostały położone mocne fundamenty pod gmach państwowości polskiej. Stało się to przez przyjęcie chrztu i wiary katolickiej, przez gościnne otwarcie polskich drzwi dla Kościoła katolickiego, rzymskiego, jedynego prawdziwego Kościoła, jedynego Kościoła założonego przez Pana naszego Jezusa Chrystusa na Piotrowej Opoce. I nasze miasto Wrocław, które nas tutaj gromadzi codziennie, jest jednym z 5 pierwszych biskupstw polskich, w którym ponad 10 wieków temu zajaśniało naszym przodkom światło katolickiej wiary. To zobowiązuje, konieczna i pilna jest wierna kontynuacja. Zdezorganizowała się nam Polska religijnie za naszych czasów. W przeddzień Narodowego Święta Niepodległości przypomnijmy zatem po raz kolejny: polska racja stanu. Polską racją stanu jest przywracanie wiary naszych ojców, wiary katolickiej, tej wiary, którą Kościół katolicki, jedyny prawdziwy Kościół, jedyny Kościół założony przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez wieki uczył, którą krzewił i którą żył i przez którą prowadził duszę do nieba. Polska racja stanu. Polską racją stanu jest przywracanie kultu naszych ojców, kultu katolickiego, tego kultu, który Kościół katolicki, jedyny prawdziwy Kościół, jedyny Kościół założony przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez wieki oddawał Bogu w Trójcy Świętej jedynemu. Msza święta w rycie rzymskim, oto kult katolicki. Ryt rzymski mszy świętej jest rytem własnym Kościoła katolickiego.
Duchowni katoliccy, biskupi i kapłani, sprawujący wyłącznie katolicki kult i krzewiący wyłącznie niezmienioną katolicką wiarę, są dobrem narodowym. Prośmy dzisiaj świętego Stanisława Kostkę, patrona Polski, o odrodzenie w naszej ojczyźnie i w polskich sercach, gdziekolwiek bijących, katolickiej wiary, jedynej prawdziwej wiary, jedynej wiary dającej zbawienie. I prośmy świętego Stanisława, aby przybywało miejsc, w których katoliccy biskupi i katoliccy kapłani sprawować będą katolicki kult i krzewić katolicką wiarę. Święty Stanisławie Kostko, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Benedictus Deus. Benedictus Deus. Benedictum nomen sanctum eius. Benedictum nomen sanctum eius. Benedictus Iesus Christus, verus Deus et verus homo. Benedictus Iesus Christus, verus Deus et verus homo. Benedictum nomen Iesus. Benedictum nomen.
Salve. Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, Illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Alleluia.
Benevolet Domine nobis. Benedictis corde. Defiantes sancti humiliationes luce Dominus tuum beatus iniquitatem. Ad super Israel. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Salve Regina.
Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria.
Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix.
Ut digni efficiamur promissionibus Christi.